Zbliża się wiosna, proszę powiedzieć, jakie są plany ministerstwa w związku z tym, że idzie nowa pora roku?
Można powiedzieć nowe, stare działania Ministerstwa Środowiska w zakresie Puszczy Białowieskiej. Nie tylko Puszczy Białowieskiej, ale w ogóle ochrony przyrody i tego dziedzictwa kulturowo-przyrodniczego, jakim jest Polska Puszcza Białowieska. Niektóre państwa, niektóre środowiska, które mienią się ekologicznymi, próbowały czy próbują wciąż pouczać Ministerstwo Środowiska, w którym pracuje prawie 600 ekologów. To są osoby, które mają typowe wykształcenie związane z ochroną środowiska. Próbuje pouczać nas, jak dbać o dziedzictwo kulturowo-przyrodnicze, które w Puszczy Białowieskiej mamy, a mamy je dzięki temu, że lokalna ludność, która tam żyje, która współżyje z tą puszczą od setek lat, tak dobrze gospodarowała tymi zasobami, że one są w takim stanie, w jakim to widzimy. Niestety w ostatnim czasie wkradł się kornik, można powiedzieć drukarz, ale nie tylko, wiele innych gatunków, które spowodowały epidemię i zniszczenia wśród drzewostanu świerkowego. My podejmujemy działania, będziemy podejmować działania, które mają na celu wyleczenie Puszczy Białowieskiej z tej choroby, która dzisiaj ją trawi.